Zadowolenie daje koronę, której fortuna się wyrzekła. John Ford. Rozdział drugi. Uciekałem w świat tych ostatnich wrażeń i dziwnych skojarzeń, nie wiedząc, dokąd mnie prowadzą. Nie wiedziałem też, co i jak zrobić, by odbudować relacje z Nancy. Była mi bliska, mimo że nie dbałem o to, by być blisko niej. Obserwowałem ją, jakby była jedną z moich wielbicielek, które z radością odwiedzałem podczas mych podróży. Pod względem figury, pięknej i smukłej, w niczym nie ustępowała tym dziewczynom, które rozpalały moje zmysły do czerwoności. Ale czy nie połączyła nas miłość? Gdzie ją zatraciliśmy? A może tylko ja ją depczę? Mama przekazała mi bardzo dobry obraz miłości, poświęcając swe życie dla nas i dla naszego ojca, któremu jednak ojcem dla nas być się nie udało. Pamiętam też, jak kiedyś powiedziała, że tajemnica miłości polega na dawaniu i rezygnacji ze swoich korzyści. Za wysoka cena do zapłacenia, pomyślałem. Kilka dni przed moim spotkaniem ze Szlomem, kiedy wyjeżdżałem do biura, Nancy beztrosko, jak gdyby informując mnie, że umówiła się z koleżanką na kawę, powiedziała: Dzisiaj wieczorem wylatuję do Abu Dhabi. Nie wiem, kiedy wrócę. Otrząsnąłem się z szoku, którego doznałem po tej wiadomości i zapytałem, jakby między nami było jak zawsze. Mam cię odwieźć na lotnisko? Podziękowała i powiedziała, że zamówi taksówkę. By nie utracić swojego męskiego honoru, udałem, że ją rozumiem, jakbym chciał jej przekazać, że postąpiłbym podobnie, będąc w jej sytuacji. Ale wewnętrznie byłem wzburzony. Chociaż sam nie wiedziałem, dlaczego nie porozmawiałem z nią na temat tej nagłej decyzji o wylocie do Abu Dhabi. Nancy przez ostatnie pół roku nie widziała się z Julie, miałem więc nadzieję, że powodem jej decyzji jest myśl, że to spotkanie pomoże w budowaniu mostów porozumienia między nami. Z drugiej strony nie czułem się komfortowo z myślą, że spotka się z Janet, którą znała i która z pewnością odbierze ją z lotniska. W następnych dniach byłem sam. Zostali tylko ogrodnicy przycinający żywopłot wokół altany z sadzawką i kilku innych pracujących na naszej obszernej posesji. Zwolniłem pomoc kuchenną i nawet śniadania przygotowywałem sobie sam. Bardzo chciałem być sam, by nikt i nic nie mącił mi spokoju, którego tak bardzo pragnąłem. Postanowiłem nawet przez jeden dzień wstrzymać się od jedzenia i tylko pić wodę. Dziwnie się uspokoiłem. Siedziałem nad sadzawką pogrążony w zadumie, jakiej nigdy dotychczas nie zaznałem. Moje myśli znów powróciły do rozmowy z Markiem, pamiętnego spotkania ze Szlomem i nie wiadomo dlaczego przypomniałem sobie małżeństwo, z którym przyjaźnili się moi rodzice.
W mej pamięci ożyło ciekawe wspomnienie z dzieciństwa, kiedy to wylądowaliśmy na lotnisku w Colorado Springs i zaparkowaliśmy naszą Cessnę obok pięknego odrzutowca Learjeta. O tych samolotach jako chłopak czytałem w magazynie AMT. Szczyt marzeń. Brakowało w nim jedynie złotych klamek. Ledwie wysiedliśmy, podszedłem do tej błyskotki, by się jej przyjrzeć. Małżeństwo, które nim przyleciało, z pomocą pilotów wyładowywało właśnie swój sprzęt narciarski. Widząc moje zainteresowanie, pozwolili mi wejść do środka. Również pilot, który skończył już wyładunek, okazał się bardzo przyjazny. Gdy zorientował się, że mam jak na mój wiek wielką wiedzę o tej maszynie, odpowiadał na moje pytania i tłumaczył, czym się różni ten model od poprzednika. Mój ojciec, jeszcze większy miłośnik aeronautyki, podszedł niby po mnie i też zaczął rozmawiać z pasażerami mojego obiektu zainteresowań. Po tej miłej pogawędce rozstaliśmy się, dziękując za przychylność i grzeczność, jaką mi okazali. Rozjechaliśmy się z myślą, że pewnie się już nie zobaczymy. Jednak tuż za rogiem czekała niespodzianka, bo ku naszemu wielkiemu zdziwieniu spotkaliśmy ich tego samego dnia w restauracji na wieczornym posiłku. Mieszkali w tym samym hotelu i jeździli na tych samych trasach co my. Wytrawni narciarze, nic dziwnego, bo byli Szwajcarami i opanowali tę sztukę do perfekcji. Urodzili się i żyli wśród gór do czasu, gdy praca pana Dominika i jego żony François, bo tak się nazywali nasi nowi znajomi, nie zmusiła ich do podróżowania po całym świecie. Wtedy, gdy ich spotkaliśmy, on był głównie menadżerem w amerykańskiej filii jednej z największych międzynarodowych firm farmaceutycznych. Pod koniec naszego 10-dniowego wspólnego pobytu w Rocky Mountains rodzice moi żegnali się z nimi jak dobrzy starzy przyjaciele. To nie była przelotna znajomość, bo wielokrotnie jeszcze się z nimi spotykaliśmy. Także gdy wyjechałem na studia, od czasu do czasu słyszałem o spotkaniach z Dominikami. Wraz z moimi słabnącymi kontaktami z mamą, przyjaźń z tą parą chyba też ostygła, a poza tym nie byli moimi rówieśnikami. Gdy kiedyś zapytałem mamę, co u nich słychać, powiedziała, że powrócili do Szwajcarii. Miłe wspomnienia z czasów młodości o mało co nie przysłoniły mi powodu tego ciągu rozpamiętywań. Pamiętam, jak pewnego dnia moja mama zadzwoniła z informacją, że spotyka się z Dominikami. Zaprosiła ich do naszego domu i zapytała, czy nie chciałbym się z nimi zobaczyć. Był weekend i z radością poświęciłem go na odwiedziny u mamy, której nie widziałem od wielu miesięcy, i na spotkanie z Dominikami, którzy utrwalili się w mej pamięci jako dobre wujostwo ze Szwajcarii. Jak zrozumiałem, z jakichś powodów musieli nagle wyjechać. Krótko po przybyciu do Europy polecieli do Izraela. Ale to nieskojarzenie z Izraelem i Żydem Szlomo przywołało pamięć o nich.
Opowiadali nam, mamie i mnie, o wielkich zmianach, jakich doznali w Izraelu i o powrocie do Szwajcarii. Przewodniczka po Izraelu przy każdej prawie okazji nawiązywała do działalności Jezusa i słów, które wypowiadał, mówiąc tak, jakby Jezus był ich znajomym. O większości wydarzeń i słowach, które Jezus wypowiedział, nie mieli pojęcia. Z grzeczności słuchali jej opowieści. Dominik powiedział: W niedzielę przylecieliśmy z powrotem do Zurychu, a w poniedziałek mój partner biznesowy zadzwonił z zaproszeniem na kolację ze znanym niemieckim profesorem, który będzie miał wykład biblijny w jednym z eleganckich hoteli w Zurychu. Byliśmy zdziwieni następstwem wydarzeń. Z dalszej opowieści wynikało, że Dominikowie przyszli i po wysłuchaniu przemówienia tego profesora uwierzyli, że jedynie wiara w Jezusa może wypełnić bezmierną pustkę w ich życiu. Od tego czasu ich życie nabrało sensu i chcieli opowiadać o tym, jak Jezus wypełnił pustkę w ich życiu i co Bóg w swej księdze przekazał człowiekowi. Mnie to nudziło, więc odchodziłem, od czasu do czasu powracając. Mama długo z nimi rozmawiała. Zauważyłem, że była wzruszona, zadawała wiele pytań, a oni jak gdyby zmienili swoje zawody, bo wydawało się, że umieli te wszystkie teologiczne zawiłości wyjaśniać. Czyli nie tylko dziadek miał słabość do religii, także ludzie przeze mnie kiedyś podziwiani szukali w niej spełnienia. Nie wiem, co o tym myśleć, powiedziałem sam do siebie, wpatrując się w zachodzące słońce, którego promienie ślizgały się po rozległej łące okolonej w oddali lasem. Zapach świeżo skoszonej trawy, słońce i świergot ptaków z pobliskich drzew. To wszystko mnie rozrzewniło. Wiosenny chłód dawał się odczuwać coraz wyraźniej, więc pełen wspomnień z dawnych lat powróciłem do opustoszałego domu. Następnego dnia wieczorem, po kilkunastu latach jego nieobecności w mym życiu, miałem się znów spotkać ze Szlomem. Co było powodem zerwanego kontaktu? Z pewnością nie on, bo kilka razy dzwonił i pytał, jak się mam, co u nas słychać, jak idzie mi w biznesie. Jego propozycję spotkania zbywałem, wymawiając się pracą i wieloma zajęciami, które wypełniały mi dnie i nawet noce. Raz zapytał, kto cię zmusza, by tak ciężko pracować? Znów strzał prosto w dziesiątkę. Pytanie drażniąco szczere, na które mu nie odpowiedziałem. A gdy się nad tym zastanowiłem, odpowiedź była mi znana. To wymówka, gdy się czegoś nie chce zrobić.
Niespodziewanie stanął przede mną brodaty mężczyzna w podeszłym wieku, zdradzający wyglądem swe pochodzenie. Starszy o te 16 lat, odkąd widzieliśmy się po raz ostatni. Wydawał się zadowolony z faktu, że przypomniałem sobie o nim i że znów się spotykamy. Po kilku kurtuazyjnych pytaniach usiedliśmy w restauracji BQ w moim ulubionym boksie, aby ponownie zanurzyć się w rozważaniach nad losem świata. Zapytałem, co sądzi o ustawie 447. Uśmiechnął się, dając do zrozumienia, jak na prawnika przystało, iż wie, że to temat zastępczy. Zaczął wyjaśniać. Ustawa o roboczej nazwie JUST ma wspierać administrację Stanów Zjednoczonych we wszelkich działaniach służących do uregulowania statusu prawnego mienia pozostałego po ofiarach Holokaustu. Chodzi o realizację deklaracji terezińskiej sygnowanej przez 46 państw w 2009 roku. Nie to było przyczyną spotkania, więc nie chciałem rozwijać tego tematu, ale zapytałem, czy to znaczy, że pewne kraje w Europie będą zmuszone do wypłacenia rekompensaty za utratę majątków Żydów, którzy zginęli nie z ich winy, ale z rąk nazistów na ich ziemiach i przez tę ustawę teraz są zmuszane do wyrównywania rachunków za oprawców? Nie. Ustawa ta nie ma mocy aktu prawnego, który by narzucał obowiązek na jakiś kraj, odpowiedział Szlomo. Chodzi w niej bardziej o spełnienie potrzeb materialnych ofiar Holokaustu. Ustawa ta obejmuje także zapewnienie pamięci o Holokauście, edukacji na temat jego przyczyn i konsekwencji. Czy takie wyjaśnienie ci wystarczy? Zapytał i zmienił temat. Pamiętasz, że kiedyś pytałeś mnie, czy możesz dać mój numer telefonu twemu bratu, Fredowi. Przez jakiś czas często rozmawialiśmy, nawet kilka razy się spotkaliśmy. Co się z nim dzieje? Wielokrotnie próbowałem się z nim zdzwonić, ale nadaremno. Czy zmienił numer telefonu? Nie żyje, odpowiedziałem przygnębiony. Popełnił samobójstwo. Bardzo mi przykro, współczuję ci, Jack. Złapał mnie za rękę, jak gdyby był moim ojcem, którego nigdy nie miałem i już z pewnością mieć nie będę. Matkę też pogrzebałem, rok później. Dodałem, jakbym domagał się dalszego trzymania za rękę, bo tego mi bardzo brakowało w dzieciństwie. Przeżyłem jej śmierć nawet gorzej niż brata. Zachorowała na nieuleczalną chorobę. Umierała przez cały rok w cierpieniach, które usiłowano złagodzić morfiną. Wtedy, gdy często z nią przebywałem, po raz pierwszy w życiu odczułem bezradność.
Siedząc przy łożu śmierci mojej kochanej mamy, spojrzałem na bogactwa, jakie posiadam, i zapytałem siebie samego, jak to jest, że mając pieniądze nie mogę oddalić nieszczęścia, jakie spadło na mamę. Nie mogę też dzięki nim zapewnić sobie szczęścia. Natomiast szczęście, które my mieliśmy, było całkiem za darmo. Pożaliłem się przed Szlomem, ale on przerwał. Dlaczego mieliśmy? Mamy, bo żyjemy. Może ty tak, ale ja nie, odpowiedziałem bez wahania. Kiedy to wszystko się wydarzyło? Zapytał ze współczuciem Szlomo. Ojciec też odszedł, rok po mamie. W ciągu tych 3 lat, od 2008 do 2011, pożegnałem wszystkich z najbliższej rodziny. Nie chciałem już kontynuować tych przygnębiających wspomnień i obiecałem, że kiedyś porozmawiamy o tym, co przeżyłem. Nastąpiła cisza, a ja zdałem sobie sprawę, że Szlomo domyśla się, że powodem naszego spotkania nie jest ustawa 447. Zapytał, dlaczego przypomniałeś sobie o mnie? Przyciśnięty do muru zacząłem relacjonować zdarzenie w samolocie. Kilkanaście dni temu, lecąc z Abu Dhabi, natknąłem się na gościa, który w dziwny sposób przypomniał mi ciebie. Mówił o Jezusie, tak jak ty. Był bardzo empatyczny, co prawda wylał sok na moje spodnie. Nie zbył tego jednak słowem przepraszam, ale chciał mi pomóc, chociaż nie bardzo wiedział jak. Opowiedział mi o swoim życiu. Także nie wiem dlaczego. Pochodzi z Polski, z Warszawy, jak zrozumiałem. Nie wiem, czy tam się urodził, ale opowiadał o biznesach, jakie tam robił. Ja się też tam urodziłem, przerwał mi Szlomo. O, to ciekawe. Babcia mojego taty też się urodziła w Polsce. Wtedy jeszcze nie wiedział o moich rodzinnych powiązaniach z tym krajem. Zapytałem, gdzie w Polsce się urodził. W Warszawie, odpowiedział Szlomo.